Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trójce świętej jedyny, płakam Cię i proszę przedstawieństwo niepokalanej pokroci Sycylice Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Otalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do miesięcy Poszako pragnę ofiarować w rządzie Chryste, Matko Boża i Błogosławiony Michale Sopoćko o Bożą sierć i potrzebne łaski dla Polski. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, które wówczas, z Najsłodszego słodszego, serce jako strój miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć im nie imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego, daj nam dzisiaj i odbyć nam nasze winy, jako i my odpuszczamy nasze winowajcom. I nie dopuść, abyś mu pokusie, ale nas spaw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc, szwada Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boka. Ojcze Wszechmogącego, stworzenia nieba i ziemi, i w Jezus Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł, Ducha Świętego, narodził się z Maryi i Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyszowan, umarł i pokrzepion. Stąpił to piekiel, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosę, dzieci poprawić Boga, Ojcze Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wieszam w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała słabych stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przytwieczne oferuj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego klejko polestej męki mi się cię nas i świata całego. ko klejko polestej męki mi się cię nas i świata całego. ko klejko męki mi się cię nas i świata całego. ko klejko męki mi się cię nas i świata całe ko klejko polestej męki mi się cię nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uśicit nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki mią się citle nas i świata całego Klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego Klajeko porestnejj męki mimią się citle nas i świata całego Klajeko porstej męki mm. mimią się nas i świata całego Klajeko porstej męki mimią się nas i świata całego klejko męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego męki, męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla jego męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmniejszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, za nasz i świata całego. Klajeko poreststej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko porstej męki mimią się citle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią się citle nas i świata całego jego polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi się dla nas i świata całego. Klejko polestej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polstej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mimi uścicit dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki. Mimo się it dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimo się it dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polesnej męki, miło sieci dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miło sieci dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego klejko po męki, mi się cię dla nas i świata całego. ko, klejko męki, mi się citle dla nas i świata całego ko, klejko męki, mi się cię dla nas i świata całego. Klajeko klejko męki, mi się cię dla nas i świata całe ko, klejko męki, mi się cię nas i świata całe dla jego porstej męki mimo siedzie dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimo siedzie dla nas i świata całego lajeko polestej męki mimiją siedzie dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimo sieci dla nas i świata całego klajeko porstej męki mimią siedzie dla nas i świata całego Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, śmiej się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, śmiej się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty śmiertelny, śmiej się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Boszej i Tue Świętego. Matko Posze to modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż i cierpienia i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Boku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją, i proszę Cię, Panie Jezu, przez polestą męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją, przez mnie serce Boże, daj łaskę sprawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmogący wieczne Boże posłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chórami pana aby one sobie i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, w Świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, prac i Nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o Ardua Świętego dla kapłanów i siostr zakonnych. Duchu Święty, duchu mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne, Duchu Święty, duchu światłości, Wasze kapłanów i siostry zakonne, Duchu święt, duchu czystość, uświęcaj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu mocy, wspieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską, jeśli słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech oki, świętej miłości rozpalaj serce we wpłomieniech tej miłości, oczyszczali, uświęcali tusze. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostrzakonych, ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca, I Syna, I Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia. Pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki. Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Szwaustyny. Z Panem Pokiem Akaia.